Witamy w kolejnym magazynie nakielskim. Dziś między innymi poznamy podróżnika o wielkim sercu i spojrzymy na Nakło z bardzo wysoka. A zaczynamy od dużych pieniędzy. piętnaście milionów złotych dla Związku Gmin Kcynia, Nakło, Szubin na inwestycje kanalizacyjne. W Sucharach podpisano umowy na dofinansowanie z rządowego programu Polski Ład. Te podpisane właśnie umowy to w praktyce zmiana jakości życia wielu mieszkańców. piętnaście milionów złotych oznacza rozbudowę sieci kanalizacyjnej w trzech gminach: Nakle nad Notecią, Szubinie i Kcyni.
Wygranie tego jakby konkursu na trzy wnioski z Polskiego Ładu na inwestycje strategiczne było dla nas jakby też pierwszym takim przetarciem, bo do tej pory byliśmy jakby związkiem takim, który prowadzi wysypisko śmieci. Wykorzystaliśmy ten związek do przeprowadzania jakichś inwestycji do wykorzystania dla gmin, dla lokalnej społeczności. To są dodatkowe jakby pieniądze, które mogły być, a mogły nie być, bo gminy miały, miały tą preferencję, że mogły składać takie wnioski, ale również takie związki gmin również mogły dodatkowo jakby składać te wnioski. W związku z tym nasze gminy jakby skorzystały podwójnie. Jest to łącznie kwota około piętnastu milionów złotych, więc jest to kolosalna po prostu pomoc. Wydaje mi się, że, że w takim układzie jesteśmy naprawdę w stanie zrobić te trzy inwestycje kanalizacyjne tutaj, które no, mocno załatwią tą infrastrukturę kanalizacyjną w naszych gminach.
Nie ukrywam, że z naszej strony było to nowatorskie podejście, bowiem Związek Gmin w formule prawnej jest jednostką samorządu terytorialnego. Nie o wszystko mogą składać gminy. Myśmy mieli też inne swoje projekty i tutaj po konsultacji prawnej i w tym zakresie po dostosowaniu określonych dokumentów mieliśmy możliwość również złożenia tych wniosków. I bardzo też chciałbym podziękować za pomoc i przychylność przy realizacji tych wniosków panu ministrowi Łukaszowi Schreiberowi, jak również przy całej procedurze formalnej panu wojewodzie Mikołajowi Bogdanowiczowi. Bardzo nas wspierali podczas całej formalnej procedury związanej ze składaniem tutaj wniosków na te sieci kanalizacyjne.
W gminach odbyły się już przetargi. Co ważne, tak zwane kwoty przetargowe zmieściły się w kwotach promesy. Jak podkreślał minister Łukasz Schreiber, te pieniądze to dodatkowy zastrzyk dla gmin, które działają wspólnie.
To jest Związek Gmin, a tego, takich ciał w naszym regionie nie ma wcale zbyt wiele, więc jest to jedna z nielicznych tego rodzaju inwestycji, które, które otrzymuje Związek Gmin i dzięki temu dodatkowe środki popłynęły właśnie do Nakła nad Notecią i do Szubina, z czego się bardzo cieszę, bo to wsparcie dla samorządów przy tym zadaniu, zadaniu przecież podstawowym w dwudziestym pierwszym wieku, w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku, jak, jakim jest kanalizacja, waha się między dziewięćdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt osiem procent ze strony rządu wkładu.
Zrzeszanie się gmin jest po prostu opłacalne.
Ja się bardzo cieszę, że w ramach współpracy, w ramach Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin udało nam się złożyć wnioski na tym razem budowę sieci kanalizacyjnych na terenie naszych miejscowości. Na terenie gminy Nakło nad Notecią to Karnówko, Suchary, Paterek, Janowo, Wierzki. Te miejscowości będą objęte tym programem. No i tu powiem w ten sposób, dzięki temu programowi realizować będziemy w tej chwili zadania, które jeszcze rok czy dwa lata temu wydawałyby się niemożliwe do realizacji albo bardzo odległe w czasie. Ten program i czy otrzymanie promes tutaj przybliża nas do rozwiązania znaczącej części budowy sieci kanalizacyjnych na terenie naszych gmin, naszych najmniejszych miejscowości.
To nie jedyna inwestycja realizowana w powiecie nakielskim. W ramach programu Olimpia w Nakle nad Notecią i w Lubaszczu przy szkołach powstaną nowe, wielofunkcyjne boiska.
Ten program Olimpia jest przede wszystkim skupiony, no nie każdy może wie, o co chodzi, budowa hal łukowych. No to są, to są stosunkowo proste konstrukcje, ale także możliwe hale pełnowymiarowe, co jest niezmiernie ważne. Chodziło nam o to, by one mogły powstać przy szkołach i przy tych szkołach wiejskich, ale też przy szkołach w mieście. Często to są inwestycje, na które samorządy albo nie mają dość środków, albo je odkładają, albo jakaś infrastruktura podstawowa, ta sportowa istnieje i już no, są inne, bardziej palące problemy i to jest odkładane. Dzięki temu programowi także w tym wypadku powiat nakielski otrzymał to wsparcie na dwie szkoły.
A to oznacza na przykład dla szkoły w Lubaszczu ponad dwa miliony złotych.
A teraz zapraszamy na spotkanie z człowiekiem o wielkim sercu. Pan Andrzej z Występu kocha przejażdżki rowerowe, ale nie wyobraża sobie, by w jego życiu zabrakło pomagania innym.
Dla mnie rower jest to coś takiego naturalnego, że ja w każdej chwili siądę, w każdej chwili mogę pojechać. Niektórzy mówią, że to trochę dziwne, że nie potrzebuję treningu, ale mam dużo treningu na zasadzie, że dużo chodzę, dużo biegam, w pracy dużo też się poruszam, więc kondycja w nogach pozostaje. Poza tym dla mnie pomaganie to też jest energia, że mnie po prostu to popycha. Jeżeli widzę też zaangażowanie innych osób i widzę radość innych, że to, co robię, jest fajne, to tym bardziej chce się działać.
Pan Andrzej przygotowuje się do drugiej wyprawy, oczywiście w szczytnym celu.
Jest to moja druga akcja charytatywna, polegająca na objeździe rowerem granicami Polski. Pierwsza miała miejsce w roku dwa tysiące dziewiętnastym, polegała na pomocy w rehabilitacji niepełnosprawnej dziewczynki spod ulic. Druga, cztery lata przerwy i pomysł był w głowie, żeby zrobić coś nowego. I też robię drugą akcję granicami Polski, z tym, żeby nie było monotonnie, robię to w drugą stronę. Tym razem chcę pomóc chłopakom, dwóm braciom z Kaszub w uzyskaniu wzroku.
Kondycja to jedno, ale na taką wyprawę granicami Polski trzeba jeszcze odpowiednio się spakować.
Człowiek bierze zawsze za dużo i po kilku dniach robię paczkę do żony i odsyłam rzeczy niepotrzebne. Co jest potrzebne? Ciuchy na przebranie, ciuchy na wieczór jakieś lekkie. Wszystko musi być zminimalizowane, bo jednak biorę tylko sakwę na rower i nic więcej. Musi być coś medialnego, typu musi być telefon, musi być aparat, musi być laptop, żeby to wszystko udokumentować. Są to jakieś tam rodzaju typu ładowarki, powerbanki, plus jakaś tam chemia, kosmetyki też musi być i trochę sprzętu naprawczego, bo czasem się awarie zdarzają po drodze. O, witam, witam, proszę, witam.
Dariusz i Kacper praktycznie od urodzenia można powiedzieć, że bardzo słabo widzieli. Okazało się, że jest to ślepota Lebera, która odbiera im wzrok. Niby stopniowo, bo na początku mieli pięć procent widzenia. Darek w wieku siedemnastu lat skończył w ogóle swoje widzenie, już tylko odróżniał się noc od dnia, czyli jasno-ciemno. Kacper jeszcze ma w jednym oku pięć procent, w prawym oku ma jeden procent widzenia. Jest to sytuacja, w której właśnie się też już tak jak u Darka zaczyna, że będzie jasno-ciemno. Mam nadzieję, że będzie to jasno-ciemno, bo wtedy jeszcze jest szansa na podanie leku. Gdy będzie tylko ciemność u nich w oczach, to już nie mamy szansy na podanie leku. Nie znamy dnia ani godziny, bo niestety, ale ta choroba w danej chwili odbiera, nie wiemy kiedy to jest, tak? Darkowi też jechał do szkoły o siódmej rano autobusem i widział swoje pięć procent. O ósmej trzydzieści chłopaki włożyli już go w Kościerzynie, bo wracał z Kościerzyny ze szkoły do domu jako niewidomego, bo w czasie drogi do szkoły skończył widzenie.
Ja wolę siedzieć z przodu, bo wtedy są, jak to się mówi, większe emocje.
Potrzeba trzech zastrzyków, bo Dariusz już w jedno oko otrzymał zastrzyk, który pomaga Widzi kształty, widzi podstawowe kolory, z metra przeczyta dużą literę na tablicy okulistycznej, więc to już jest bardzo dużo dla osoby, która nie widzi nic, tak? Uczy się też wszystkiego na nowo poznawać właśnie przez widzenie, ale no potrzeba nam jeszcze cztery i pół miliona, bo jedno oko kosztuje półtora miliona. Żeby podać jeden zastrzyk, to jest półtora miliona, więc nie jesteśmy w stanie sami tego uzbierać, tak? Dlatego musimy prosić o pomoc wszystkich.
Bliscy różnie na to patrzą, jest na to postrzegane poprzez to, że opuszczam rodzinę na dłuższy czas, bo jest to jednak wyjazd ponadmiesięczny, ale jest też zaangażowanie żony, jest też jej taka duża rola, że zostawiam ją samą w domu z córką, z synem, ale też jesteśmy przez cały czas w kontakcie i wiem, że pomimo tego, że ma dużo pracy przeze mnie, to też mnie dopinguje. Początki każdej wyprawy to jest zawsze coś takiego, że z tyłu głowy jest, różne głosy chodzą, typu Andrzej, ile jeszcze przed tobą? Andrzej, po co ci to? Andrzej, leżałbyś w domu, byłbyś w domu z rodziną, ale jak minie pierwszy dzień, drugi dzień i człowiek widzi na mapie jakiś pasek zrobiony, to się chce jechać, tym bardziej jak się wrzu- codziennie wrzucam informacje, dokąd dojechałem, co przejechałem, robię relację zdjęciową, czasem też może i filmową i widzę komentarze, widzę po prostu chęć ludzi oglądania, widzę, że oglądalność jest coraz większa. To mnie napędza, to mnie nakręca. Jeszcze jak mi mam też pomoc z góry, że mam dobrą pogodę, to się chce jechać. Warto pomagać, ponieważ dla mnie to jest coś takiego naturalnego, że ja daję coś, wiem, że to kiedyś wróci i też to widzę w różnych sytuacjach życiowych, że człowiek się nie spodziewa czegoś, a coś to otrzymuje. Na zasadzie choćby, nie wiem, dobrego słowa, czy jakiekolwiek może pomocy. Ja wiem też, że czy pójdę do sąsiada jednego, drugiego czy trzeciego, mi nikt pomocy nie odmówi i z tym, że jak ktoś do mnie przyjdzie, to też nie odmówię pomocy.
A my trzymamy kciuki za powodzenie tej niezwykłej wyprawy. Na koniec obiecane Nakło z góry. Proszę popatrzeć i się zachwycić.
W Nakle wśród bogatej oferty turystycznej możemy od tego roku również wchodzić na wieżę widokową. Wejścia odbywają się w każdą niedzielę, a także w różnego rodzaju święta. O tych wejściach informujemy osobno. A na tej wieży możemy podziwiać panoramę Nakła, nie tylko Nakła, bo za sprawą lunety możemy podziwiać widok Doliny Noteci. Przy dobrej pogodzie można bez problemu zauważyć Kcynię i to bardzo ładne kadry tego miasta. Możemy się przyjrzeć także panoramie Nakła od wschodu, od zachodu, od południa. Trochę gorzej jest z widokiem na północ, ale dla chcącego nic trudnego. Zachęcam, im szybciej, tym lepiej, bo pojawia się coraz więcej liści na drzewach. W związku z tym ten obraz, ten możliwy do obserwacji obszar trochę się zawęzi.
I pozostanie nam czekać do jesieni, ale przy takiej pięknej pogodzie jak teraz warto wyjść i warto korzystać z pogody.
Tym bardziej, że Polacy wciąż cudze zbyt często chwalą, a swego nie znają i nie doceniają.
Całkiem, całkiem. No, widoki są bardzo ładne. Niekoniecznie nowe dla mnie, bo już tam się bywało na tej wieży. O, słońce trochę, trochę za mocno grzeje i to przeszkadza w podziwianiu widoków i w robieniu zdjęć.
A nakielanie zdają sobie sprawę z tego, jak pięknie tutaj jest?
Trudno mi powiedzieć, czy, czy, czy mają tą świadomość.
Jak się pani podobały te widoki?
Piękne. Mi naprawdę widoki się podobały. Dla mnie jest coś nowego, bo powiem szczerze, mam lęk wysokości, ale jest na tyle wysoka bariera, że można podejść i podziwiać spokojnie widoki. Naprawdę bardzo fajnie.
Podobno można też podziwiać Nakło na starej fotografii.
Tak, też właśnie schodząc z mężem porównywaliśmy ulicę Dąbrowskiego, inne nam znane miejsca i jest naprawdę co do porównania. I no jest oczywiście inaczej, no bo teraz są kolorowe te zdjęcia i inne budynki, ale naprawdę też, też godne jest to polecenia i zauważenia.
Wstęp jest bezpłatny, wieża czynna jest w każdą niedzielę pomiędzy trzynastą a siedemnastą. I muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że wieża będzie się cieszyła tak dużym zainteresowaniem. Dodatkowo umieściliśmy także wystawę wraz z Muzeum Ziemi Krajeńskiej, więc mieszkańcy mogą podziwiać Nakło na starej fotografii, co też cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Wystawa ukazuje, jak miasto zmieniało się na przestrzeni ostatnich stu lat. W Nakle wciąż jest wiele pięknych, starych obiektów. Wieża widokowa została zaprojektowana i wybudowana w tysiąc dziewięćset drugim roku.
Kiedyś służyła ona do obserwacji Nakła, do obserwacji okolicznych terenów przez strażaków, a dzisiaj służy ona mieszkańcom do tego, aby również podziwiać nasze zakątki.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Na kolejny magazyn nakielski zapraszamy w czerwcu. Do zobaczenia.